Komentarza? Czy to nie jest właśnie to, o czym my mówimy cały czas, ja włącznie z moim gościem, niejednokrotnie tutaj goszczącym Pawłem Kulińskim? Przecież to są dokładnie te słowa. I to, co powiedział ustępujący komendant, nie bójcie się mówić prawdy. Nie bójcie się mówić prawdy, panowie. Trzeba mówić, nie bójcie się swoich komendantów. Co oni bez was zrobią? Bez, bez was pójdą, sami pójdą na tą ulicę. Tak to właśnie wygląda. I podwyżki, o których tutaj pan komendant wspomniał. Nie ma dla tych najniżej, nie ma po sto, dwieście, trzysta złotych. To jest wstyd. Ale dla kierowników, El Comandante i innych takich kurczę ludzi, dla tych jest. Można zwalniać gościa, płacić mu ileś tam grube pieniądze za odejście, na to wszystko jest. Takie emerytury po osiem, dziesięć tysięcy złotych. Nie ma żadnego problemu, ale dla tych na dole nie ma. Brawo dla tego człowieka. Brawo, bo powiedział. Będzie teraz głośno. To jest to.